Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego odcineczka z serii Cosik tam budujemy. Hmm, powiem wam tak, zobaczcie, latałem sobie po moim niebie i zobaczcie, co tutaj zobaczyłem. Gdzieś daleko w niebie oto taki samolocik, w sumie helikopter. Wygląda bardzo fajnie, dużo szczegółów ma. Wybudowany i w niebie, i po prostu na jakiejś podstawie stojącej. Elegancko wygląda. Tutaj się śmigła kręcą, tutaj jakieś szczegóły, tutaj jakieś, nie wiem, silniki czy coś. Tam chyba można wejść od dołu. Zaraz wam pokażę. O, jest drabinka. Od dołu, patrzcie, jakieś sterowniki, jakieś coś. Od środka bardzo ładnie wygląda. Dobra, wylecimy sobie z niego. Tak wygląda z góry. Tutaj ma ładne śmigła, wszystko ładnie zrobione. No, mi się podoba, więc go wybudowałem. Jeżeli wy chcecie sobie, sobie go wybudować na własnych światach, to też wam dam linka do tego właśnie blueprintu. Taki krótki odcineczek, który prezentuje wam tutaj tylko ten samolocik, nic więcej. Jeśli się wam podobał filmik, to łapka w górę, komentarz, czyście widzieli już ten samolot gdzieś, czy już żeście go budowali. Subskrypcja mile widziana. No i idziemy wam pokazać ten, ten blueprint. Czekaj, tutaj zaraz wam zmienimy sobie opcję. I tutaj mamy blueprinta. Tu macie całą nazwę u góry napisaną, więc wystarczy sobie taką nazwę piszecie w wyszukiwarce blueprintów i wam go tam znajdzie. No i to by było chyba wszystko. Tutaj widzicie, jak wam go pokażę, o, od dołu on tak wygląda. No troszkę jest mały zasięg renderowania i się gubi, ale wygląda e, zarąbiście, można powiedzieć. Tutaj ten łosiu za mną lata. No to co? To subskrypcja, łapka i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!